Dobry, to jest update dnia drugiego. Mamy za sobą samochód, który należy...
Do Łukasza Brzozowskiego, Brzoza TV. Właśnie sikamy mu do baku.
Poczuj się, Patryk.
To są jego rejestracje, gdybyście chcieli ukraść samochód, jak poszukiwaczowi, to jemu też możecie, nie?
Ale to panda.
Panda.
Jak tam nalane? Do pełna?
Jeszcze żółto.
Pokorek.
Może mu to zabrać to.
Nie, nie, zostaw już tam jak już jest.
<laughs> Już jest nalane do pełna.
<laughs>
Patrzcie, ma znicz nawet, nie?
Tak się robi pranki. It's a prank, bro!
Witajcie w kolejnym odcinku kanału Bez Kanału. Dzisiaj jesteśmy w...
W Częstochowie, na zjeździe motocyklistów. Jak słychać, na zjeździe motocyklistów. I dzisiaj drapiemy zdrapki o wartości 100 zł, czyli 5 zdrapek po 20 zł. Czy tym razem uda nam się coś wygrać i czy będzie więcej jak we Wrocławiu? Obejrzyjcie koniecznie.
A co się dzieje tutaj? Sami zobaczcie.
Nie? Tu, tu i tu. 30, 30, tak? 30, 30.
Zamierzamy nakręcić odcinek. Nakręcić odcinek no bez kanału, plus jeszcze Brzoza TV bawi się tutaj z nami i kręci z nami. Gdzieś tu jest. Co ty chcesz zrobić dzisiaj?
Dzień dobry, śpiwór za 50 zł jak sprzedać, ja mieć mało pieniędzy, ja sprzedać tanie.
Dobra, lecimy. Mamy już 20 zł. Zostały nam ostatnie 4 zdrapki. Czy Częstochowa tutaj nam przyniesie szczęście? Zaczynamy. Nie ma. Nie ma. 37 nie ma. 23 nie ma. 25 jest. 40 zł wygraliśmy. 4 dychy, Sławek!
4 dychy! 4 dychy!
No to ładnie, są 4 dychy, dobrze. Czyli mamy, elegancko mówiąc, już 60 zł po dwóch zdrapkach. Jeszcze tylko 4 dychy i nam się zwraca. Oby. Okej, jest z nami Dawid. Cześć, Dawid.
Cześć.
Dawid pomoże nam zdrapać zdrapki pod Jasną Górą. Mamy nadzieję, że ty masz więcej szczęścia od nas. Powiedz mi tak przy okazji, Dawid, jak długo jeździsz na motorze, jak długo tutaj często bierzesz udział w tego typu imprezach i co to za sprzęt jest?
No, to jest PNZ Aston, a jestem tutaj drugi raz. Motocyklem jeszcze już od ponad roku i To jest 50.
Co na przykład takich motocyklistów jak was na przykład kieruje do tego, żeby akurat na Jasną Górę? Czy to jest jakieś, nie wiem, jakaś misja, jakieś robicie zbiórki pieniędzy na coś, czy po prostu tak modlitwa za to, żeby bezpiecznie jeździć?
To jest modlitwa za to, żeby właśnie całe sezony bezpiecznie jeździć, żeby nie było żadnych wypadków na drogach wśród motocyklistów.
Rozumiem, no tak. Faktycznie, ja tobie życzę, żebyś jeździł bezpiecznie i wszyscy tutaj oraz każdy motocyklista. No co, pomożesz nam w takim razie?
Tak, pomogę.
To zdrapujemy zdrapeczkę z Dawidem. 22, 40. Nie ma. 60. Nie ma. No, tym razem się nie udało. Ale mimo wszystko i tak dziękuję ci za pomoc. No i co? Bezpiecznej drogi, dobrej modlitwy i do zobaczenia.
Dziękuję.
Dotykam myszki pierwszy raz w życiu.
Czas na podsumowanie odcinka. Byliśmy w Częstochowie, gdzie kupiliśmy 5 zdrapek o łącznej wartości 100 zł, czyli po 20 zł każda. Pamiętacie odcinek we Wrocławiu? Ile tam wygraliśmy?
Tam było 120 zł.
Dokładnie, czyli 20 zł na plusie. A jak było w Częstochowie? Uwaga, 20 zł na minusie, czyli wygraliśmy 80 zł. Jedna rzecz, której wam nie pokazaliśmy, a była naprawdę interesująca, to jest to, kiedy Sławek na scenie, no co, zdrapywał zdrapki i nie zdrapał kwoty bonus, na której było, uwaga, 20 zł pokazane. No cóż, widzowie, którzy byli przed sceną, nie mogli poczuć tych emocji zwycięstwa, no ponieważ Sławek zapomniał im tego pokazać. Jakie miasto mamy zrobić w kolejnym odcinku? Ma Sławek jakieś propozycje?
Ja myślę, że widzowie będą mieli najlepsze propozycje.
Dokładnie, jeśli macie jakąś ciekawą propozycję, prosimy Was, piszcie w komentarzach, a te, które będą najczęściej powtarzane, to tam pojedziemy i tam zdrapiemy kolejne zdrapki 100 albo droższe. Zobaczymy. Decyzja należy do Was. Trzymajcie się w takim razie. Cześć!
Żeby było zabawniej, chłopaki wpadli na pomysł, żeby dla jaj Pranksterowi zabrać rejestrację samochodu.
Ja się boję zemsty prankstera, ale trudno. Gdzie ta restauracja?
Do bagażnika, do bagażnika, zamknij samochód!
Kurczę, uciekam!
Stary, it's a prank! Jak ci się podoba facelifting twojej fury?
Jebane majstry. Złodziejstwo na każdym kroku.
Jesteś w Częstochowie, przyzwyczaj się.
Święte miasto.